Mówi się, że jeśli w biznesie sam się nie pochwalisz, to nikt cię nie pochwali. Zgadzam się z tym, że warto pokazywać swoje mocne strony, ale chcę Ci pokazać jeszcze jeden bardziej skuteczny sposób. Niech to Twoi klienci mówią o Tobie. Zawsze lepiej będzie, gdy zamiast mówić współpraca ze mną da Ci lepszy efekt niż 6 lat pracy samodzielnie, pokażę Ci taki fragment.
Dzięki tej współpracy pierwszy raz od 6 lat nie martwię się o wakacyjny grafik, bo sala fitness pęka w szwach.
Znacznie lepszy efekt uzyskasz, gdy zamiast mówić na naszych planach filmowych jest luźno i profesjonalnie, pokażesz taki fragment.
Na planie było bardzo luźno, spokojnie, ekipa bardzo profesjonalna.
Zawsze lepiej, gdy to klienci mówią o nas dobrze, niż gdy sami się chwalimy. Jak to zrobić? Po pierwsze, zbieraj opinie wideo, zbieraj zdjęcia z klientami, zbieraj screeny ekranu. Po drugie, wykorzystuj to w reklamach na Boga. Samo zapisanie sobie opinii może pomaga Ci poczuć się lepiej, ale to powinni widzieć przede wszystkim Twoi nowi klienci. Pozwól im zobaczyć, że masz klientów, są zadowoleni i warto Ci płacić. A jeżeli Twoi klienci już są zachwyceni, zobacz, jak pomagamy pozyskiwać takich więcej na kamanmarketing.pl.